Czy tam, czy EA, że za odpalenie gry masz trofeum, za przejście pierwszego rozdziału, drugiego, trzeciego, piątego, kurna, no to wiesz, to się mija z celem. Ja to przechodzę mimochodem, więc to nie jest żaden wyczyn, że zdobędę trofeum za to, że przeszedłem pierwszy rozdział, bo to nic mnie praktycznie nie kosztowało. Aczkolwiek ktoś, kto to wymyślił, a to chyba w Xboxie pierwsze było te achievementy, to powiem ci, że trafili tam.
Ty cały czas jeszcze o tym mówisz? <laughs>
Nie, teraz przeszedłem na twoją starą.
<laughs> I ruszyła maszyna.
Nie wiem dlaczego, ale ostatnio się robię coraz mniej miły.
Ale jest na to sposób, po prostu. Unikanie ciebie.
Masturbacja. A nie.
A to co innego sposób. <laughs> To z czym innym sobie radzisz wtedy. <laughs> Chyba że twoją odpowiedzią na wszystko jest masturbacja, to wtedy faktycznie.
Masterbambumbacja.
Do tego nie znałem. A to jest połączenie masturbacji i co?
I wsadzenia sobie grejpfruta w dupę.
Nie interesuje. Lubię zielonego grejpfruta. Czerwonego nie tak bardzo, ale...
No bo czerwony jest większy.
Ale w dupie czy ogólnie? <laughs> No ale jak już udało się...
Ale wy jesteście głupi. Ho, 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 he, he, he.
Ale jak już się udało tego mniejszego, to później tylko, no, tylko próbować.
Tak, arbuza też już miałem w dupie.
Całego?
I dynię też.
No to już <laughs> grubo.
Fascynująca jest ta konwersacja. Chętnie, chętnie porozmawiałbym z wami jeszcze na temat wsadzania sobie najróżniejszych owoców w dupę. Ale myślę, że pójdę sobie do sklepu, bo mi się woda skończyła.
Powiem wam, że ciężko się pije wodę jednocześnie wydychając powietrze.
To wciągaj powietrze, pijąc wodę.
Czy się tak da?
Musisz pić wodę i brać głębokie wdechy, to sprawdzisz wtedy, czy... To takie głębokie musisz takie...
A jak się utopię?
<laughs>
Nie no, co ty? Wodą?
Człowiek jest zbudowany z 80% z wody.
Chyba mnie ktoś podpuszcza.
No Kuba, to jak się możesz topić w wodzie?
Tak.
Bez sensu.
Jesteś kurwa prawie cały z wody i chcesz się w wodzie utopić.
Ja pierdolę, jakie to mądre. O kurwa twoja.
Ups. A ty myślałeś, że ty z kim rozmawiasz?
Tam jesteśmy bardzo inteligentnymi ludźmi.
No nie mogę powiedzieć, bo się obrazicie i pójdziecie, no. Ale zaczyna się na G, a kończy na upki.
<laughs>
Dobrze, że ja ci nie powiem, co ja myślę o tobie.
Na pewno.
Zaczyna się na ko, a kończy się na ondon. Ludzka reklama antykoncepcji.
Kto tam wyjmuje owoca z dupy i przy okazji?
A kto sobie wkładał grejpfruta?
No kurwa, oczywiste. Zaraz kurwa, wszystkie dźwięki teraz są tam rozkład jest. Teraz kurwa wszystkie tam.
Dobra, przyjaciele, najbliżsi memu sercu i dupie. Jako że ten internet i tak mi nie praży, to idę i zrobię pożytek ze swojego czasu i nie wiem, obetnę sobie włosy, ogolę jajka, albo odwrotnie.
Myślałem, że kurwa podetniesz sobie żyły.
<laughs>
Nie, Radek, bo jak ja umrę, to ty też nie będziesz miał powodu by żyć.
Przepraszam, ale Kuba, to ty... A ty jesteś teraz łysy, przepraszam, czy co?
Łys jak kolano.
Łysy jak moje jajka.
Na szczęście nie widziałem twoich jajek, więc ciężko mi to ocenić, jak.
Łukasz, nie widziałem, a nie pamiętam, to są dwie inne rzeczy, także proszę cię nie mieszaj.
No ale jakby nie było, to nadal nie wiem, jak to wygląda.
To Kuba prześle ci zdjęcie.
No dobra. Nie, nie przesyłaj mi zdjęcie już.
Wyślij mu zdjęcie.
Filmik wolisz.
Ale jesteś... Na pałę jesteś obcięty, czy tam zostawiłeś troszkę takich, kurwa, milimetr włosków?
<laughs> Nie, pałę też ma obciętą.
Ale mówimy o moich jajach teraz, czy o czym?
<laughs> O dupie.
Bo już się pogubiłem.
Na dupie ma na języka.
O, no i okej. <laughs> I o to mi chodziło, i wszystko jasne.
Widziałem w internecie. Widziałem na Instagramie.
I jak siadam wtedy gołą dupą na kanapie, to mam lepszą przyczepność.
No, wtedy izolujesz miejsce pomiędzy odbytem a kanapą, żeby gazy wylatywały naturalnie, a nie cię wysadzało w górę.
Bo się nie...
Dobra, rozumiem.
Ty sam jesteś taki gaz. Normalni ludzie są kurwa w 70% z wody. Ty jesteś z siarki zasrańcu.
Nie mogę być siarki.
Twoje bąki mówią co innego.
Co twoja pani ćpała na chemii i biologii, bo ja nie wiem. Ty.
Moja marihuana.
Twoje bąki. Nie no dobra, chłopaki.
No dobra, idź.
Idę. Także trzymajcie się, życzę wam udanej niedzieli, udanego życia i udanej masturbacji przed snem.
No matka. I tyle to się kończy.
Ja pierdolę, nie to ja to pierdolę.
Kurwa, ja wiem.
Kurwa.
<laughs>
Faktycznie samotność to ci nie służy za bardzo, wiesz?
Nie, nawet się nie mam z kim kłócić. Widzisz, jakie jest moje życie, kurwa, puste.
No ale jak... No tak, ale jakbyś się za długo z kimś kłócił, to ci będzie wkurwiało, że ciągle z kimś kłócisz. No, tak źle i tak niedobrze, pamiętaj.
Ale <laughs> później będzie seks na zgodę.
Wiesz, za dużo filmów czasami oglądasz, to nie zawsze się tak kończy.
Nie, ale mam na myśli po mojej kłótni z samym sobą teraz.
A! <laughs> A, no to wszystko jasne, dobrze. No. No.
Teraz już jest po kłótni, teraz wyjdę, rozumiesz, w gniewie.
No i ale wróci do koniec.
Pojadę do Chińczyka, może będzie otwarty, to kupię jakąś romantyczną kolację na zgodę i później będzie seks.
No rozumiem, ale no, plan jest ładny. Plan jest ładny i najlepsze, i wiesz co jest najlepsze?
Zastanawiam się.
Że to na pewno ci wyjdzie. Nie ma szans, żeby to się nie udało.
No nie wiem, no jeśli dobrze rozegram karty. No to nie jest powiedziane,
No i masz bardzo duże szanse.
że będzie bzykanko. Ja jeszcze się na nic nie zgadzałem.
Ale... <laughs> A Jezus, a Jezus, jakie to jest przykre.
Najpierw muszę samego siebie przekonać i przeprosić.
No tego można nie zrobić. Może bez przeprosin to przejdzie, z przeprosinami nie wiem.
No właśnie, bo ja taki zatwardziały jestem, to mogę siebie nie przeprosić. No dobrze. W takim razie dziękuję.